Główną przyczyną upadku I Rzeczpospolitej Polskiej były długie lata zaniedbań politycznych, społecznych i gospodarczych. Już na długo przed rozbiorami Polska była państwem wewnętrznie podzielonym. Władza króla była znikoma, nie mógł on utrzymać zawodowej armii, nie było szans na reformy, wybuchały bunty i rokosze.
Skutkami tych zaniedbań było całkowite zatrzymanie rozwoju gospodarczego kraju. Z europejskiej potęgi politycznej, militarnej, ekonomicznej i kulturalnej, jaką Polska była w wieku XVI, stała się państwem niezdolnym do rozwoju i samostanowienia.
Rozrastające się państewka magnackie, posiadające własne prawodawstwo i własną armię, podważały coraz bardziej znaczenie władzy królewskiej. Biedniejsze rodziny szlacheckie były na utrzymaniu magnatów, stojąc ich zapleczem politycznym i militarnym.
Wewnętrzne skłócenie, brak poczucia odpowiedzialności za kraj, bierność, a nieraz i naiwność polityczna jej obywateli sprowadziła na Polskę klęskę ostateczną, rozbiory i likwidację niezależnego państwa polskiego.
Spójrzcie na podgolone łby, na oczy zalepione miodem, wypukłe usta żądne krwi, na brzuchy obnoszone przodem, na czuby, wąsy, brody, brwi, do szabel przyrośnięte pięści. To dumnej szlachty pyszne dni naszemu winne są nieszczęściu. To ich historia temu winna, że nasza będzie całkiem inna.
Pierwszy rozbiór Rzeczpospolitej miał miejsce w roku 1772. W wyniku kolejnych rozbiorów w latach 1793-1795 Polska przestała istnieć na mapie jako państwo. Jej teren wcielony został do Prus, Cesarstwa Austro-Węgier i Rosji.
Administracja na terenie zaborów, zwłaszcza rosyjskiego i pruskiego, prowadziła politykę mającą na celu nakłaniania mieszkających tam Polaków do przyswajania języka i kultury zaborcy. Po upadku powstania kościuszkowskiego także Prusacy przystąpili do intensywnej akcji germanizacyjnej. Głównymi jej elementami było osiedlenie na ziemiach polskich ludności niemieckiej oraz germanizowanie młodzieży polskiej, realizowane m.in. przez naukę w szkole niemieckiej oraz służbę wojskową w armii pruskiej.
Po zjednoczeniu Niemiec w 1871 roku kanclerz Bismarck zlikwidował całkowicie język polski w administracji i sądownictwie oraz zakazał prowadzenia mszy w języku polskim. Wobec dzieci, które odezwały się w szkole po polsku, były stosowane kary cielesne przez niektórych niemieckich nauczycieli.
Najbardziej bulwersującą opinię publiczną wydarzenia miały miejsce w szkole we Wrześni. Dzieci polskie zostały tam skatowane przez niemieckich nauczycieli i policję za to, że podczas lekcji religii nie chciały mówić po niemiecku. W proteście ogłosiły strajk, który odbił się głośnym echem w ówczesnym świecie.
Zatem pacierz w własnej mowie, co go zdali nam ojcowie, co go nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziatki.
Wstał na gnieździe orzeł biały, pióra mu się w blask rozwiały, gdzieś do Boga skargą leci, Prusak męczy polskie dzieci.
Wzbudziły się prochy Piasta, wstał król, bełro mu rasta. Skroń w koronie jasnej świeci, bronić idzie polskie dzieci.
Zwołajcie mi moje rady, niechaj śpieszą do gromady. Zwołajcie mi moich kmieci, Prusak męczy polskie dzieci.
Wstańcie sioła, wstańcie grody, ruszcie z brzegów Gopła wody, bijcie dzwony od Kruszwicy, skroś Piastowej mej ziemicy.
Bijcie dzwony, bijcie serca, niech drży Prusak przeniewierca, niech po świecie krzyk wasz leci, Prusak męczy polskie dzieci.
Niechaj wiara moja stanie, niech się skrzyknie zawołanie, wici niechaj lud zanieci, Prusak męczy polskie dzieci.
Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.